Halo, halo, witam was wszystkich oczywiście serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście naszych papersów tutaj. I teraz tak, widzimy, więcej ochroniarzy przyszło w końcu, 26 listopad. Obywatele Arstotzki muszą okazać dowód osobisty, ok, cudzoziemcy muszą uzyskać i przedstawić ważną zgodę na wyjazd. Okej. Kwity wjazdu mniejszym tracą ważność, ok. Dobra, także lecimy. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Wiza wjazdowa, zgoda na wjazd i oczywiście sobie od razu weźmiemy tak, dokumenty, zgoda na wjazd. Dane są zgodne, dobrze. W takim razie pyk. 14 dni, zgadza się. 12, 16 to się zgadza. Dane są zgodne. I to też się zgadza, dobra. Pyk. Dobrze, kobieta 83 9 zgadza się. Tu jest zjednoczona, tutaj jest gdzie? Korista City, zgadza się, więc proszę bardzo. Zapraszamy oczywiście tutaj kolejną osobę. Witam serdecznie. Przyjeżdżam do pracy. Aha, okej. Dobra. Przez kilka miesięcy, no to trochę średnio. A, dane zgodne, dobra. To się zgadza. 12, 14 się zgadza. Pięknie, zgadza się. Dobra, to się zgadza. To jest zjednoczona tutaj pyk. Z Crystal City się zgadza. 11, 19. Oj, bardzo im przykro, ale nie zgadza się tutaj data. Zapraszam kolejną osobę. Dokumenty proszę. Kwit wjazdu, ale przecież kwit wjazdu traci ważność. No ale jak? Jak kwit wjazdu... O, zgoda na wyjazd. Wykryto niezgodność. No niestety bardzo mi przykro.
Ten kwit kosztował mnie ciężkie pieniądze. No, niestety bardzo mi przykro z tego powodu. Następny. Dokumenty proszę. Pyk, zgoda na wyjazd, super. Dokumenty, zgoda na wyjazd. Dane są zgodne, super. Imigracja, zgadza się. 12, 13 się zgadza. Tutaj kod się zgadza. Dokładnie. Mężczyzna. To jest i to jest mapa regionu, to jest Kolechia i to jest Wedor, zgadza się, proszę bardzo. Dobra. No i to coś tutaj widzę już 6 miesięcy, dobra, to się zgadza, odwiedziny. 11, 19, przykro mi bardzo, ale tutaj data straciła ważność. Pięknie, super. Idzie nam to wręcz rewelacyjnie. 6 miesięcy, zgadza się, 12, 24 się zgadza, ok. Ok, sprawdzimy sobie oczywiście numery tutaj. Lazuret tutaj się zgadza. Jedyne co mogę sprawdzić to jeszcze zgoda na wyjazd tutaj. Brak powiązań, dobra. I teraz tak, to jest Kolechia i to jest Jurko City, to chyba się zgadzało dokładnie. Także proszę bardzo, witamy w Arstotzce. Jak na razie bez upomnienia, super. Dokumenty proszę, pyk, pyk. Dane są zgodne, super. Pyk. Przez 2 tygodnie. Tranzyt zgadza się. 12.07 zgadza się. Pięknie, kobieta zgadza się. Zjednoczona Federacja to jest Great Rapid, zgadza się. Proszę bardzo. Witam, bileciki do kontroli, dokładnie, bileciki do kontroli, Bizonek. Brak zgodności nazwiska, o nie. O, dziadzia przyszedł. No nie, dziadek, tak nie można.
Ja wrócę z lepszym. No to jak wrócisz z lepszym i będzie się zgadzał, to oczywiście cię dziadek wpuszczę. Nie ma oczywiście z tym żadnego problemu. Dobra, dokumenty proszę. Widzę, że jesteś z Arstotzki, więc już sobie ciebie tutaj sprawdzamy. Dowód osobisty. Dystrykt Genistora się zgadza oczywiście. Wschodnia Grestin się zgadza, wygasa tutaj. 79, 167. Oj, mi się twój zwrot nie zgadza, mordo. Okej. Dane są zgodne, no to niestety muszę cię przepuścić. Dobra. Niech żyje Arstotzka, okej. Nie sprawdziłem tylko, czy data urodzenia się zgadza. Ale widzę, że nie ma upomnienia, dobra. Teraz tak. Zgadza się. Tranzyt na 2 dni. Jestem, ale właśnie, halo. A, dane są zgodne, dobra. 8, 12, 6, zgadza się. To też się zgadza, tylko jeszcze sobie w sumie pieczątkę sprawdzę. Dane są zgodne. Nie są dane zgodne, ok. Czyli to oddajemy. Jeszcze zrobimy, zobaczymy sobie mapę regionu, to jest Antegria, Santa Marmero się zgadza. Proszę bardzo. Witamy w Arstotzce oczywiście. Także super, kolejny dzień. Myślę, że damy im tylko ogrzewanie, a jedzenie damy im na drugi raz. Republika ściga celebrytę mordercę. Vince Lestrange. Okej. Czyli wiemy, kogo musimy szukać. O, okej. Vince Lestrange, okej.
Zapraszamy, zapraszamy tutaj. Dokumenty proszę. Dokumenty, zgoda na wjazd. Dobra. Przeprowadzam się tutaj, to się zgadza. 12:25 się zgadza. Tu się zgadza. Kod mi się nie zgadza. No niestety, przepraszam, ale muszę cię aresztować niestety. Zapraszam kolejną osobę. LT, tutaj widzę, że się kod zgadza już. Przez kilka dni. Ok, to się zgadza. Oj, i widzę, imiona się nie zgadzają. No właśnie. Mam wiele imion, no to zobaczymy twoje wiele imion. Dane są zgodne, no to... No niestety muszę cię przepuścić, chociaż tego bardzo nie chcę. Zgoda na wjazd, proszę bardzo, to jeszcze sprawdzamy cię pod kątem pieczątek. Dane są zgodne. Wszystko jest zgodne. Proszę bardzo. I teraz tak, impor. I to jest Hajhan, się zgadza, więc mogę cię przepuścić. 12 zgadza się, tak. Następny, proszę bardzo, zapraszam tutaj. Dokument, zgoda na wjazd, pyk. Dane są zgodne, super. O, witam. No właśnie, halo. Lestrange Vince, halo, a ja tutaj widziałem pana gdzieś. No właśnie. No, wiemy, wiemy. No, przepraszam, ale niestety nie mogę cię przepuścić. Dobra. Prosimy następną osobę. Także Vincent Lestrange został zatrzymany. Dokumenty proszę. Sprawdzamy tutaj oczywiście dokumenty, zgoda na wjazd. Dane są zgodne, spoko.
Widzę, że kod też się zgadza. 8, 12, 25 się zgadza. 14 dni się zgadza. I teraz tak, szybko robimy import i robimy NQ się zgadza, tutaj się zgadza, data się zgadza, kobieta się zgadza, proszę bardzo, życzę miłego pobytu w Arstotzce. Dokumenty proszę. Tutaj się zgadza, 17, 7, 7, 8, 4, 12, 0, 7 widzę, że się zgadza. Tranzyt przez 2 dni. Tak, zobaczymy tutaj jeszcze tylko twoją pieczątkę. Dane są zgodne, spoko. Mapa regionów, tak. Great Rapid się zgadza, tutaj się zgadza, więc ja się tutaj muszę cię niestety przepuścić, mimo że bardzo tego robić nie chcę. Więc zapraszam też kolejną osobę tutaj do mnie. Cześć dziadek, ale proszę cię bardzo, powiedz mi, gdzie ty masz paszport? No właśnie, nie masz paszportu. Proszę tutaj, o, jednak się znalazł, dobrze. To w takim razie tu się zgadza, imigracja na zawsze, dobra. 12, 18 się zgadza, to się zgadza, to też się tutaj widzę zgadza. Zobaczymy sobie tylko jeszcze tą pieczątkę. Dane są zgodne, spoko. Pyk, mapa regionów, Republia, Republia i Boston, zgadza się wszystko. Pyk. Witamy w Arstotzce. Pięknie nam to idzie, widzowie, słuchajcie. Zachód, co? A nie, wschodnia Grestin, a Kolechia jest zachodnia Grestin, dobra, to się zgadza. Przez 2 tygodnie, ok. Sprawdzimy sobie kod, ale widzę, że się zgadza. Pięknie. No to myślę, że nie mam powodu, żeby się nie przepuścić, więc oczywiście podbijam twój tutaj pyk i oj, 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 oj. Przykro mi bardzo niestety. No i co ja mam teraz zrobić? No i co ja mam teraz zrobić?
No zostanę upomnienie, no właśnie. Ale nie sprawdziłem tej daty. 12, 26, 82, migracja na zawsze. No ale nie dowiedziałem się tej twojej daty. Brak powiązań, dobra. Brak powiązań to brak powiązań. Sprawdzamy sobie tak, twój tutaj kodzik, brak powiązań. Dobra, to myślę, że mogę ci przepuścić, tak. Tutaj mapa regionów, Integria, Glorian, dobra, pyk. Aj, nie zdążyłem. Bądźcie łaskawi dla mojej żony, jest tuż za mną. No niestety przykro mi, nie będę łaskawy. Halo, ale gdzie pani ma tutaj, prawda, swój dokument? Dokumenty, zgoda na wjazd. Halo. Aha, dobra. Pyk. No ale nie zgadza mi się tutaj. O właśnie. No niestety nie mogę, przepraszam bardzo. Przez was zginę. No dobrze. Bardzo mnie to cieszy. I pięknie, kolejny dzień, piąty zrobiony. Ulepszenie stanowiska, leki, leki, leki. Dobra, i to by było tyle z tego odcinka. Dzięki serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się... O, Vince Lestrange wpadł w Grestin. Biegacz już nie ucieknie. Także ja uciekam. Trzymajcie się i elo elo.